Nawiązuję do tego, że tej Tyle. Tak, dokładnie.
Trzeba zwalczyć to, że bolą nogi, trzeba zwalczyć to, że bolą różnego rodzaju mięśnie, prawda? Wyłączyć to trzeba. Jak to się robi, że wyłącza się ten ból nóg, ten ból mięśni, a zostaje tylko głowa?
To jest takie dość skomplikowane pytanie. Myślę, że człowiek się tego uczy, bo to nie jest tak, że na pierwszym biegu już można sobie tak po prostu wyłączyć te wszystkie rzeczy. Ja pamiętam, że na tym pierwszym ultramaratonie to ja bardzo dużo myślałam o tym, ile to mnie boli rzeczy. Być może dlatego to wspominam tak strasznie, bo ja non-stop myślałam o tym, że po prostu ja za chwilę chyba umrę z bólu. Natomiast no, na przykład w tym roku już biegłam również taki bieg górski, właśnie też mocno się eksploatując po drodze i faktycznie udało mi się wyłączyć. Przyznaję, że inspirują mnie też inne książki czasami do tego, żeby zasięgnąć jakichś nowych sposobów na radzenie sobie z czymś takim. Jedną z takich książek była też niedawno wydana książka państwa Dołęgowskich. Tutaj też dokładnie, w której to Magda, bohaterka tej książki, autorka, mówiła o tym, że ona śpiewa.
Gościliśmy ich tutaj.
I przyznam szczerze, że po raz pierwszy w tym roku w Krynicy, biegnąc, naprawdę czując się już mocno kiepsko, zaczęłam sobie śpiewać.
A repertuar jaki? <laughs>
To były piosenki turystyczne, których nauczyła mnie moja mama, kiedy chodziłyśmy razem po górach. I powiem, że to było trochę śmieszne, ponieważ biegłam w dół, już naprawdę skrajnie mnie wszystko bolało i mijałam różnych takich naprawdę twardych facetów. Ja nie wiem, jak ich mijałam, ale ich mijałam i śpiewałam sobie te piosenki i to musiało wyglądać naprawdę zabawnie, ale pomogło.
Tak, dziewczyna z pieśnią na ustach wyprzedza twardzieli, tak? Można powiedzieć. Kiedy kolejny bieg? Masz jakiś w najbliższych planach, gdzie...
W najbliższą niedzielę, tak, wybieramy się.
No proszę bardzo. Pojutrze.
<laughs> Pojutrze wybieramy się, tak, ze znajomymi do Uniejowa.
A, czyli bieg związany z termami tamtejszymi i 10 kilometrów spokojnie przebiegniesz.
Tak.
To będzie taka rozgrzewka.
No zobaczymy. Zapisałam się dlatego, że dają karnety na basen, więc <laughs> chciałam się zrelaksować.
Od razu można żyć. No tak. Jest to jakiś sposób na to, żeby dostać się bezpłatnie na basen w Uniejowie. Długo przygotowujesz się do takich zawodów? Ile trwają przygotowania i co robisz, żeby się dobrze przygotować do takiego biegu? Nie musisz wszystkiego zdradzać, żeby zostało coś do przeczytania. O, ale jakieś takie smaczki.
Powiem tak, ja uważam, że ja jeszcze nie wiem, jak się dobrze przygotować, bo ja cały czas uważam się za osobę początkującą, jeśli chodzi o takie biegi górskie. Aczkolwiek na pewno trzeba dużo siły ćwiczyć i to już wiem. Pomaga mi w tym siłownia, biegam po schodach w bloku, ponieważ nie mam tutaj gór. Podbiegi w naszych Łagiewnikach, które uskuteczniałam z moim kolegą obecnym tutaj. Również myślę, bardzo mi pomogły ukończyć ten bieg. Co więcej, no trzeba po prostu regularnie biegać.
Regularnie biegać, żebym jeszcze wrócił do tych kontuzji, bo z jednej strony bieganie jest jak narkotyk i w chwili, kiedy dochodzi do kontuzji, no to nie wiadomo, co ze sobą zrobić, tak? Bo chciałoby się biegać, a tutaj nie można. I co wtedy robisz? Jakie jest wyjście z sytuacji? Z tej sytuacji, no, trudnej dla ciebie.
Idę na siłownię. W ten sposób spędziłam 3 pierwsze miesiące tego roku, od stycznia do marca byłam codziennie na siłowni, ponieważ podejrzewano u mnie dość poważną kontuzję, która później się okazało, że jej nie mam, no ale w każdym razie podejrzewano, że ją mam, więc na wszelki wypadek stwierdziłam, że muszę przestać trochę biegać, ale zapisałam się na siłownię i ćwiczyłam na siłowni.
W kręgu najbliższej rodziny tylko ty biegasz, czy także inni członkowie rodziny gdzieś tam pojawiają się na różnego rodzaju biegach?
Tylko ja, chociaż
I też wszystko dobrze poszło i pójdzie w ślady mamy.
tego nie wiem, na pewno nie będę jej zmuszać.
W książce, właściwie cała książka pokazuje to, że jak się chce, to można biegać. Bez względu na to, czy już kochasz bieganie, czy też po prostu nie cierpisz się męczyć, daj się zainspirować do działania, odkryj w sobie siłę i uwierz, że możesz więcej. Jak ty to robisz? Że cały czas, w każdym dniu, w każdej godzinie znajdujesz kolejne etapy inspiracji.
Moją inspiracją na pewno są ludzie, ciekawi ludzie, którzy robią różne ciekawe rzeczy. Czasami motywacji szukam właśnie w różnych książkach, czasami w jakichś wywiadach, czasami też patrzę, ponieważ mam dość dużo znajomych, którzy biegają, akurat spodoba mi się to, co zrobili. Natomiast śmieję się, że taką moją motywacją, kiedy naprawdę na przykład mi się nie chce, zastanawiam się, co by tutaj dalej, nazywam to taką szczyptą szaleństwa. Wybieram sobie po prostu coś, co sprawi, że poczuję motyle w brzuchu, nawet jeśli to jest bardzo odległe, gdzieś tam w jakiejś dalszej przyszłości. Nie do końca realne, być może jeszcze nie w zasięgu, nie wiem, moich możliwości na pewno, nie w zasięgu mojego portfela chociażby, bo czasami są to jakieś tam wyjazdy zagraniczne, ale wybieram sobie coś takiego, stawiam sobie to za cel i to bardzo mnie motywuje, ponieważ to jest tak fajne, że po prostu mi się chce.
Wolisz biegać maratony uliczne, czy właśnie takie ultramaratony gdzieś w górach po 100 kilometrów?
To jest dobre pytanie, bo właściwie trudno powiedzieć, co wolę, jedno i drugie jest zupełnie różne. Myślę, że ostatnio zakochałam się w górach.
Czyli raczej w tą stronę kierujesz, czyli góry. Niektórzy marzą o tym, żeby na przykład wystartować w maratonie nowojorskim. Specjalne zapisy, specjalne losowania. Czy tobie też się marzy, żeby wystąpić za oceanem w takim maratonie?
Też o tym myślałam jak najbardziej. To są niesamowite maratony. Ja nasłuchałam się sporo od moich znajomych, którzy już tam byli. Zresztą kilka osób jedzie w tym roku.
Właśnie tam walczyć z trasą i ze swoimi słabościami. Także na pewno jest to bardzo wciągające. To są niesamowite biegi, ponieważ bierze w nich udział ponad 40 tysięcy osób. Ja miałam okazję uczestniczyć raz w takim maratonie dużym, to było w Berlinie. Atmosfera jest niesamowita i trudno ją porównać do czegokolwiek innego. Także na pewno warto.
Ale nasze maratony też są już coraz bardziej ciekawe, prawda? I ten w Łodzi, i ten w Warszawie. No i teraz kolejne w kolejnych miastach zaczynają się rozkręcać.
Na pewno tak i myślę, że fajnie jest właśnie w różnych miejscach startować, nie, może nie co roku w tym samym. Ja na przykład lubię sobie zmieniać miejsce, w którym będę biegała, bo zawsze to są jakieś nowe doświadczenia, nowa trasa i to jest po prostu ciekawe.
To jest tak, że nie wchodzisz dwa razy do tej samej rzeki, czyli jak już jeden bieg zaliczony, dajmy na to maraton łódzki, to już drugi raz nie pobiegniesz w nim, czy jak zmienią trasę, to pobiegniesz?
Myślę, że <laughs> w Łodzi akurat co roku zmieniają trasę, <laughs> także to nigdy nie jest dokładnie ten sam maraton.
<laughs>
Myślę, że nie, to nie jest tak, że już więcej tam nie pobiegnę. Jeżeli jest jakaś fajna impreza, to chętnie tam wrócę, tym bardziej, że zawsze można porównać sobie jakoś swoje wyniki. Chociaż nie ukrywam, że właściwie jak patrzę w kalendarz, to wolę sobie wybierać imprezy, w których jeszcze nie brałam udziału.
W twojej książce można też znaleźć informacje na temat jedzenia, które jest jak gdyby niezbędne biegaczowi. Znaczy inaczej, może jak się powinno odżywiać, żeby odpowiednio biegać, mieć odpowiednią siłę. Tak, dziękuję za podpowiedź. <laughs> Masz jakąś specjalną dietę?
Nie, nie mam specjalnej diety. Moja dieta to jest dieta, w której ja uznaję, że ja mogę jeść wszystko. Ja tą dietę nazywam 90 na 10, co oznacza, że 90% tego, co jem, staram się, żeby było zdrowe i jak najmniej przetworzone, a 10% cała reszta.
Czy jakieś przyjemności są? Jakiś batonik?
Muszą być. Dzień bez czekolady to dzień stracony.
No właśnie, czekolada poprawia humor i jak gdyby pobudza do działania, więc można ją od razu szybko spalić. Ty już bieganie traktujesz jako uzależnienie?
Muszę to przyznać, że chyba tak.
A co byś robiła, gdybyś nie biegała?
Nie wiem i mam nadzieję, że nie będę musiała się tego dowiedzieć.
No dobrze, no to zdradź tutaj osobom, które są, co robisz, kiedy nie biegasz? O, może tak.
A kiedy nie biegam, czytam książki. Lubię czytać książki.
I piszesz.
Piszę, tak. Bardzo lubię podróżować, więc jeżeli tylko mogę, to podróżuję, chociaż ostatnio coraz częściej...
W końcu geografia turyzmu.
Tak, to też mówi samo za siebie. Natomiast coraz częściej ostatnio jednak łączę te podróże z bieganiem, to znaczy jak już mam gdzieś wyjechać, to zawsze patrzę, albo najpierw patrzę, jaki jest fajny maraton, albo coś innego i później wokół tego cała podróż się rozwija. No albo jak na przykład jadę na urlop, no to sprawdzam, czy w okolicy <laughs> na przykład będzie jakiś bieg ciekawy, <laughs> też się zdarzało.
To jest na takiej zasadzie, że kochanie, jedziemy na wakacje, ale 20 kilometrów od miejsca, w którym jesteśmy, jest maraton, to ja sobie wyskoczę na jeden dzień, dobrze?
Dokładnie tak to właśnie wygląda. W tym roku byliśmy na wczasach nad morzem, ponieważ chcieliśmy naszemu dziecku zrobić dużo przyjemności i rzeczywiście był bieg, co prawda nie maraton, ale bieg na 10 kilometrów i tak oczywiście zapisałam się i wzięłam udział.
Z jakim rezultatem? Był jakiś dobry?
Było bardzo ciężko, było bardzo gorąco, ale fajnie.
No, to lato rzeczywiście było bardzo gorąco i trudno było, że tak powiem, wytrzymać. Czyli jadąc na wakacje zawsze masz spakowany odpowiedni strój do tego, żeby gdzieś tam na bok odskoczyć i pobiegać w jakimś maratonie, w jakimś biegu na 10 kilometrów. Pamiętasz swój pierwszy dystans, który udało ci się przebiec?
Dystansu nie pamiętam, ale to było 10 minut.
A, to trochę czuję się zaskoczony. 10 minut, tak? <laughs>
Tak, to było 10 minut. Pamiętam, że było bardzo gorąco, około 30 stopni. Wiem, że biegłam po piaszczystym terenie i wiem, że prawie umarłam i powiedziałam sobie, że nigdy, przenigdy więcej, nigdy nie pójdę biegać.
No proszę bardzo. Kobieta niesłowna, krótko mówiąc, bo nie dotrzymała słowa i poszła biegać i biega na co dzień. To jest tak, że biegasz codziennie, czy jednak czasami sobie odpuszczasz i jakiś dzień wolny sobie w tygodniu robisz?
Nie biegam codziennie, bo ciężko byłoby mi to zorganizować sobie, żeby biegać codziennie. Powiem tak, właściwie ćwiczę prawie codziennie, bo oprócz biegania jeszcze jakieś tam inne ćwiczenia robię, żeby właśnie tych kontuzji nie mieć. Biegam od 4 do 5 razy w tygodniu, zależy do czego się akurat szykuję.
4 do 5 razy w tygodniu. Najbliższy bieg w niedzielę w Uniejowie, później gdzie cię będzie można zobaczyć?
Jeszcze nie mam żadnych planów tym razem.
A jakiś wyjazd gdzieś za granicę przy okazji? Kochanie, może pojedziemy do Paryża na Sylwestra, a tam bieg noworoczny.
Na pewno w przyszłym roku, natomiast jeszcze nie wiem, czy to będzie wiosną, czy trochę później. Zapisałam się na bieg, teraz czekam na wyniki losowania, także zobaczymy. Jak nie wylosują, no to będziemy myśleć.
No, czyli nie chcesz zdradzić, gdzie to będzie, żebyśmy trzymali mocniej kciuki.
Mogę zdradzić, nie ma problemu. Zapisałam się, to się nazywa Lavaredo Ultra Trail i to jest 119 km w Dolomitach.
No właśnie, ja sobie zawsze się zastanawiam. No, rozumiem, że można biegać po utwardzonej nawierzchni, po w miarę płaskiej, ale tak w górach i jeszcze 119 km, są w ogóle jakieś przerwy, czy to te 119 km biegnie się cały czas?
To zależy od tego, czy się chce taki dystans pokonać, po prostu go ukończyć, czy się chce jakiś zrobić wynik. Mi się zdarzyło jedno i drugie, to znaczy moja pierwszy taki właśnie bieg na 100 kilometrów, no to ja nie mogę powiedzieć, że ja tam cały czas biegłam, absolutnie. Jednak na takich biegach generalnie jak jest bardzo stromo do góry, no to wspinamy się bardzo szybkim tempem, jeżeli ktoś chce osiągnąć jakiś lepszy rezultat. Natomiast tam, gdzie się da biec, jest trochę bardziej wypuszczony teren bądź w dół, no to tam się staramy biec jak najszybciej. W tym roku po raz pierwszy można powiedzieć, że ścigałam się na takim dystansie górskim, także no było szybko.
Jak wyglądało to ściganie? Jestem bardzo ciekawy. No to z górki się ścigałeś, czy pod górkę bardziej?
<laughs> Było bardzo trudno. Było bardzo trudno, ponieważ moja rywalka wyprzedziła mnie na mniej więcej 6 kilometrów przed metą.
I bardzo, bardzo chciałam ją dogonić.
Zdenerwowała cię po prostu, tak?
Tak, trochę mnie zdenerwowała, bo już się mocno namęczyłam i bardzo chciałam ją dogonić.
Udało się.
Prawie się udało. To <laughs> była jednocześnie mój największy sukces i największa porażka, bo przegrałam ten bieg o 6 sekund. To był bieg na 64 km, więc można sobie wyobrazić, że 6 sekund to jest <laughs> naprawdę praktycznie nic, ponieważ dogoniłam tą dziewczynę już na ostatniej prostej tak naprawdę.
No, prawie, prawie.
Także
Następnym razem się uda i będzie wszystko okej.
na pewno.
Te teksty, które pojawiają się w portalu biegaczki.pl, tak naprawdę wcześniej było Kobietki biegają, później biegaczki.pl. Jaki one mają charakter? Czy tam jesteście w stanie zainspirować kogoś do tego, żeby biegał, czy raczej to są typowo poradnikowe rzeczy?
Myślę, że i to, i to. To znaczy takie jest założenie, żeby była tam jednak merytoryczna wiedza. My współpracujemy z dietetyczką, współpracujemy z fizjoterapeutą. Niektóre artykuły pomaga mi napisać również mój mąż, który jest lekarzem. Współpracujemy także ze specjalistami, którzy zajmują się treningiem, także staramy się, żeby tych porad tam nie brakowało i żeby każdy, kto szuka jakichś informacji o tym, jak trenować, jak biegać, jak się odżywiać, żeby takie informacje tam znalazł. Natomiast my same z siebie również piszemy bardzo dużo o motywacji, bo z naszych doświadczeń wynika, że mnóstwo kobiet to jest dla nich po prostu bardzo ważne, jeżeli nie nawet ważniejsze niż to, jak trenować.
No właśnie, bo najgorzej jest zacząć, znaleźć tą motywację, żeby postawić ten pierwszy krok, bo jak już się zacznie biegać, to to wciąga, prawda?
Zdecydowanie tak.
Nie ma takiej możliwości, żeby wyciągnąć z tego nałogu, to już zostaje.
Tego nie wiem. To być może na razie nie chcę.
I nie chcesz się przekonać. Dobrze, a takie plany poza bieganiem na najbliższe miesiące masz jakieś sprecyzowane, czy wszystkie już się kompletnie wiążą z tym, że chcesz biegać i nawet ten urlop, który z mężem będziesz spędzała gdzieś tam, to też będzie podporządkowany pod bieganie.
No na razie jesteśmy po urlopie, więc jakby na razie nie ma innych planów.
Zawsze jest się przed urlopem. <laughs>
Powiem szczerze, że tym razem wyjątkowo sobie nie robiłam żadnych jakichś konkretnych planów. Do końca roku planuję po prostu trenować, pracować i zajmować się domem, tak jak to robię. Także
Koniec roku za 2,5 miesiąca, to już mało czasu zostało do tego, żeby czegoś nie zaplanować na przyszły rok. Jesteśmy gotowi na pytania od słuchaczy, od osób, które tutaj przyszły na spotkanie.
myślę, że tak, jak najbardziej.
Mąż jest wyłączony z zadawania pytań, może sobie w domu. No, wszystko. Jeśli ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie, to proszę bardzo. Jest ktoś chętny?
Opowiada i pisze przede wszystkim
To ja zapytam o półmaraton Szakala, czemu nie? Fajny.
półmaraton Szakala, Łagiewniki.
Łagiewniki.
Może właśnie dlatego, że Łagiewniki.
Znudziły się?
Tak, to znaczy właściwie nie to, że się znudziły, ale no biegam tam jakby na co dzień, więc nie miałam po prostu potrzeby startować tam w biegu. A druga rzecz jest taka, że po prostu już obiecałam sobie, że w tym roku nie będę startować w niczym poza tym Uniejowem, więc staram się spełnić tę obietnicę i już nie zapisywać się na nic szalonego, dłuższego i karkołomnego. A z tego co wiem, to ten bieg nie jest łatwy.
No, Łagiewniki znasz dobrze, z tego co mówisz, bo biegasz tam na co dzień. No, a poza tym trzeba poznać jakieś nowe trasy, prawda? Tam byś z pewnością wygrała. Bo każdy kamień, każdy korzeń.
No niestety chyba nie. <laughs> Chyba nie, bo jest dużo lepszych ode mnie.
No, ale jesteś na swoim terenie. Jeszcze jakieś pytania od Państwa do Kasi? Ktoś z Państwa chce? Mąż też może już zadać, ale mąż jest zajęty. Ktoś z Państwa chce jeszcze pytanie zadać?
Chciałem zapytać, tak, planujesz wszystko jakoś tak z kalendarzem na kilka lat do przodu, cele, treningi i tak dalej, bo niektórzy mówią, że właśnie bez planowania właściwie nie ma niczego.
Ja też uważam, że bez planowania nie ma niczego, bo tak naprawdę jak sobie czegoś nie zaplanujemy, na przykład, że za 4 czy za 5 miesięcy chcemy przebiec maraton, no to ten czas jakoś tam się, mówiąc brzydko, rozlezie i bardzo często się nie zmobilizujemy, rzeczywiście się nie naszykujemy, także warto sobie ustawić jakiś cel i później, ja to na przykład robię tak, że zawsze liczę od tyłu, to znaczy na przykład chcę pobiec maraton wiosną, więc liczę sobie ilość tygodni, jaka do tego maratonu jest, przy czym robię to od końca, żeby zobaczyć, ile tych tygodni jest i wtedy sobie jakiś tam, powiedzmy, ustalam trening.
Jak to w twoim przypadku?
No właśnie, czy sama ustalasz sobie, czy jakieś gotowe plany treningowe?
Natomiast do tej pory zawsze sobie ustawiałam sama. Teraz pierwszy raz zaczęłam biegać z grupą treningową, na razie 2 tygodnie, także zobaczymy, co będzie dalej, ale generalnie sama sobie tworzę trening.
Czemu lubisz?
Z książką było tak samo?
Nie, książka powstała bardziej spontanicznie.
Czyli bo między bieganiem gdzieś tam sobie siadałaś wieczorem przy szklance wody, kawy, herbaty? Kawa, herbata? Co tam pojawia się?
Kawa to nie wieczorem, ale piję dużo kawy, tak.
Nie, ja mam z kawą tak, że piję wieczorem i usypiam nad kawą.
Nie, no ja piję dużo kawy, ale wieczorami jednak już nie mogę pić kawy, także...
No tak, czyli zostaje rano. Czyli gdzieś tam przy tej herbacie, powiedzmy, przy tej wodzie pojawia się chwila wolnego czasu i wtedy siadasz i piszesz książkę, kiedy już córka śpi, mąż nie marudzi, ogląda jakiś mecz w telewizji, prawda?
Najczęściej tak. Najczęściej tak było. Przyznaję, że tylko ostatnie tygodnie, kiedy już rzeczywiście wiedziałam, że ta książka powstanie, już miałam taki właściwie termin trochę ustalony, kiedy ona powinna być zakończona. Wtedy bywały takie weekendy, że po prostu wysyłałam moją córcię do moich rodziców, do mojej babci, do kogokolwiek, kto mógł się akurat zająć, żeby po prostu mieć czas i być w stanie napisać, bo jednak no, mając na przykład 2 godziny wieczorem tylko, no to jest trochę mało czasu, żeby zrobić.
No właśnie, bo taka książka musi trochę powstawać, później kilka razy ją trzeba jeszcze pewnie przeczytać.
Jest tu taka wzmianka o smaku porażki. Stoję na starcie lokalnego biegu przełajowego 10, 9, 8, 3, 2, 1 start i zaczyna się pogoń. Już na początku biegu muszę przebić się do przodu, bo ścieżki są wąskie i trudno będzie wyprzedzić. Gnam więc pełną parą, nie myśląc ani chwili o tym, że to dopiero początek wyścigu i czeka mnie 10 km leśnej, trudnej trasy. 10 km to jak na ciebie to krótki dystans, prawda?
Tak, ale najbardziej nie lubię tego dystansu, bo jest taki szybki.
Dlaczego? Szybko się kończy, czy po prostu trzeba szybko biegać?
Trzeba szybko przebierać nogami <laughs> i to jest naprawdę trudne.
Czyli... No nie spodziewałem się, że akurat taką odpowiedź usłyszę, że 10 kilometrów jest trudne, tak?
Jak się odbiega, to się skończy, nie?
Tak, bo nawet nie zdążę się rozpędzić. Ja mam na przykład tak, że jak zaczynam biec, to przez pierwsze 5, 6, nawet 8 kilometrów często jestem zmęczona mocno. I dopiero na przykład po 8 czy 10 kilometrach coś się zupełnie jakoś przestawia, tak jakby ktoś jakiś przycisk nacisnął.
To może wtedy właśnie wyłączają się te czynniki związane z bólem różnego rodzaju.
I zaczynam się czuć lepiej.
Wtedy
Może tak, może to jest kwestia endorfin albo czegoś jeszcze. W każdym razie z reguły czuję się lepiej dopiero po 8-10 kilometrach. Dlatego takie biegi na przykład na 5 czy 10 kilometrów są dla mnie trudne, bo za szybko się kończą po prostu. Jeszcze nie zdążę się poczuć dobrze, jeszcze się nie zdążę rozpędzić, a to już jest koniec.
twoje życie to głównie bieganie. Oczywiście jest też mąż, jest też córka, o nich nie zapominamy. No i właśnie o tym jest ta książka, Kobieta w biegu. Polecamy Państwu. Wydawnictwo Galaktyka. Jak pogodzić pasję z codziennością i odnaleźć radość w życiu. Ale myślę, że Kasia to odnalazła, radość w życiu, bo i cały czas odnajduje, bo jest cały czas uśmiechnięta i cały czas zadowolona, cały czas biega i jak ktoś z Państwa chce pokibicować, to już pojutrze jest na to ku temu okazja, by pojawić się w Uniejowie. Gonić, tak?
Niektórzy będą gonić.
Nie macie szans, myślę.
Nie, my nie zdążymy.
Dlatego przyszedłem na spotkanie.
Poznać słabe strony, tak?
Ale pani na przykład...
Nie zdradzi, są jakieś słabe strony Katarzyny
Na pewno są.
Ale pani co?
Żbikowskiej, tak? Ale nie powiemy o nich, o tych słabych stronach z bieganiem związanych.
Nie będę zdradzać.
No jasne, i tego się
Podobno
A jak pani
trzymajmy.
baby są bardziej interesujące od
biega 100 kilometrów, pani w tym czasie coś je coś w biegu, czy nic? Czy pije?
No generalnie powinno się jeść, tak. Powinno się jeść, powinno się pić.
Przecież człowiek padnie.
Ale to nie jest pizza, nie jest to jakiś żaden McDrive po drodze.
<laughs> Nie, nie, nie.
Takie lekkie coś, tak?
<laughs> Natomiast no ja niestety mam z tym dość duży problem.
Lekkiego. Batony czy coś, no żeby się coś wzmocnił.
Tak, no trzeba jeść. Trzeba jeść, nawet są na takich biegach kanapki czasami.
Bajery chyba jakieś.
Na niektórych biegach są nawet zupę dają, z tego co wiem. Natomiast no ja nie lubię takich rzeczy jeść, więc u mnie to się ogranicza do na przykład rodzynek albo jakichś takich drobnych, nie wiem, batoników. Bo zjadłam kanapkę na takim biegu, ale nie czułam się po niej zbyt dobrze, więc potem sobie powiedziałam, że już nie będę jadła takich kanapek.
Ale pani ma siłę.
No proszę bardzo, to są rozwiązania.
Ale nie możliwością, żeby 100 kilometrów przebiec.
Jak się okazuje, jest możliwość. Kobieta w biegu, Katarzyna Żbikowska-Jusis, wydawnictwo Galaktyka. Polecamy. Jeśli ktoś z Państwa ma ochotę na autograf od autorki, to zapraszamy tutaj właśnie do pani Kasi. Dziękuję bardzo.
Ja również bardzo dziękuję.
No i zapraszamy.
Intymne pytanie jeszcze, kto wstaje po maratonie do dziecka?
Czy szybko, czy wolno, bo czasami mam tak, że nie mam problemu z chodzeniem, a czasami jest tak, że jest bardzo ciężko.
Czyli jak na tych filmach. Dzień po.
Zależy. Czasem się schodzi tyłem, tak. <laughs> Ale to jest fajne. Dla?
Dla Pawła, Agnieszki, Michała i Wiktorii.
Jakoś tak mi zawsze nie pasuje termin. Dla Agnieszki?
Leży obowiązkowo.
To co, od razu mnie weźcie? A ty jeszcze chciałeś wejść tam do...
No ile... Na razie dam, ale jak przyspieszycie w listopadzie, to nie wiem. No właśnie, najwyżej się przeniosę. Nie pasuje termin. No ile dam radę z wami wytrzymać. Na razie dam, ale jak przyspieszycie w listopadzie, to nie wiem. No właśnie, najwyżej się przeniosę do
Ewentualnie będziesz biegała ze mną, bo ja zawsze
No dobrze, na razie się nie zamierzam poddawać. Taki jest plan, więc zobaczymy. A biegniesz w Uniowie teraz? Myślałam, że tylko mnie te minutówki, bo już wiem, że będą być minutówki w niedzielę. Ale dobra. Nie wiem, na ile dam radę. Ja bym chciała chodzić, to już jest poniżej 40 minut. Powinno się obrazić.
Naprawdę bardzo się cieszę, że wszystko układa i życzę dalej powodzenia i realizacji Ameryce Południowej, Północnej.
Dołączam do gratulacji. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Wielkie gratulacje.
Ma.